Dzień dobry moi drodzy. Witam Was dzisiaj z pomorskich lasów. Chciałbym Was zaprosić na film. Naprawdę dzisiaj jest dosyć ciekawy film, bo grzybów pojawia się coraz więcej. Młodych borowików szlachetnych, podgrzybów brunatnych i innych fajnych grzybków. Muchomorki. Robi się powoli kolorowo. Chciałbym też zachęcić do subskrybowania mojego kanału, lajkowania i udostępniania, a oczywiście komentowania. I zapraszam na film. Moi drodzy, mamy pierwszy okaz tego poranka. Później już lepiej będzie widać, bo podejrzewam, że będzie jaśniej, jak to w dzień. Zobaczcie. To jest pierwszy. Zobaczcie, jakie cudo. I szukamy dalej. I się rozjaśniam. Mamy przed 7 godziną. Od 6 siedzę w lesie. Od 6 siedzę w lesie, bo ciemno było. Myślałem, że to szybciej się rozjaśnia. Dobrze. Idziemy dalej. I mamy kolejnego. Tym razem też maluszka. Wiem, że słabo widać, ale jest jeszcze ciemno w lesie, chociaż jest po godzinie 7. Tu mamy kolejny piękny okaz. Trochę obżarty. Ciężko z ostrością. Nie wiem, czy to brak światła na dworzu powoduje taki stan. Ale o, mamy oto takiego pięknisia. Tu jeszcze w krzakach. <clears throat> A tu będzie całkiem ciemno. Ale postaram się wydobyć. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka rodzinka. Zobaczcie. Mamy jednego bambaryłka. O. A tu mamy takie trzy. Pokażę do światła. O. Widzicie? Jakie sympatyczne. Nie chcę się wyostrzyć. Dobrze. To mamy te kilka sztuk.
I możemy iść dalej. No, teraz trafił mi się podgrzyb brunatny. Też pewnie będzie słabo widać. Życzenia co do jakości. Proszę składać skargi do pogody. Jeden. Jak przykucnąłem, zauważyłem drugiego, to mamy dwa. Powiem wam tak. Wieje, leje niemiłosiernie dzisiaj. Zbieramy w ulewę te dary natury. Miało się rozwidnić, ale tak się zachmurzyło, że nie chce się rozwidniać. Ciężko cokolwiek dostrzec. Tu jak do was mówię, to teraz mi się udało znaleźć znowu dwa kolejne. Powiem wam, że ciężko je dzisiaj wypatrzeć. Tak są poukrywane. Albo tak jest ciemno. Mamy cztery. Idziemy dalej. Gdy byłem schylony i oczyszczałem grzybki, udało mi się dostrzec ten nie akurat, bo ten to był robaczywy. O, takiego pięknego borowika. Krasnoborowika ceglastoporego. Zobaczcie, jaka ładna sztuka. Piękna. Tu obok niego było ukryte takie maleństwo. O, w tamtym roku, w tym akurat miejscu rosły akurat borowiki szlachetne. Miałem okazję tu tych pięknych sztuk nazbierać, co było widać w tamtym roku w moich filmach. Dobrze, już chyba nic nie znajdę. Będziemy oddalać się od tego miejsca i szukać w kolejnym. Dzisiaj w tym lekko ponurym lesie udało mi się znaleźć kolejnego podgrzyba brunatnego. Koło koszyka zostawiłem drugiego.
Koło koszyka zostawiłem drugiego, więc idę po niego. A idąc po niego, zauważyłem kolejnego. Tu jest jeszcze taki malutki, ale zostawimy go dla kogoś innego. Ktoś też musi coś zebrać. Tu mamy jeszcze jeden piękny okaz. O, i tu ten jeden. I mamy trzy. Taką fajną rodzinkę. I możemy szukać dalej. Są takie małe, takie niewidoczne, że najlepiej by było chodzić na czterech, ale w tych warunkach pogodowych raczej nie preferuję i nie proponuję. Dobrze, idziemy dalej. Mamy kolejnego wypatrzonego, ale zrobiło się jaśniej. Fakt, że deszczyk jeszcze pada. Zobaczcie, jakie małe bambaryłki. Podgrzyby brunatne. O, tego nie będziemy brać, bo jest malutki. Tego zabierzemy. Tego też. Tego też. Tego nie będę zabierał. Tego też nie będę zabierał. Jeszcze koło koszyka miałem kolejnego. Ale gdzie mam koszyk? A tu mam koszyk. <laughs> O, ten już taki grubszy. No i znowu kilka udało się znaleźć. Słoiczek jak znalazł. Warto było wybrać się wczesnym rankiem i przyjechać do lasu. No, tu kolejny wypatrzony. Zaraz będzie wykręcony. Obok rośnie malutki. Gdzieś mi się zgubił. Ale jego nie będę zbierał. A na tego przed chwilą musiałem nadepnąć. Zobaczcie.
O, i ten malutki. A tego nie będę zbierał. Idę dalej. Zobaczcie, moi drodzy, teraz już mamy większe sztuki. Napięcie wzrosło. Patrzcie, jaki piękny podgrzyb brunatny. Jeden. I tu mamy drugiego. Ciekawe, czy okażą się robaczywe, zaczerwione. O. I zobaczcie, zdrowiutkie. Jak jeden. A przy okazji jeszcze maluszek. Maluszek z żabką. Zobaczcie. Żabka może miała chęć na niego, ale ja go zabieram. I pędzimy dalej w las szukać borowików. I kolejny młodociany podgrzybek. I mamy kolejnego borowika. Trochę obżarty, ale jak każdy okaz wyjątkowy. O. Widzicie, jaką radość <laughs> sprawia grzybobranie. Dzisiaj jest dla mnie dobry dzień. Może dużo nie znalazłem, ale już fajne okazy mam. Jeszcze godzinę tu pobędę, więc może jeszcze coś się uda znaleźć. Ruszamy dalej. Zobaczcie, moi drodzy, jakie fajne, małe muchomorki. Ostatnio ich prawie w ogóle nie było widać. To było za sucho. Ale teraz mamy okazję je obserwować. Powiem wam, że w lesie robi się dosyć ciekawie. Jedynie może pogoda trochę zniechęca.
Ale ja się ubrałem wczesnym rankiem, wyszedłem z domu i przyjechałem tu. Może jeszcze Was czymś ucieszę i pokażę, jak to jest w pomorskich lasach z grzybkami. W pomorskich lasach w okolicach Kartuz. Idziemy dalej. O, moi drodzy, w końcu się udało znaleźć. Zobaczcie, jakie piękniusie. Jeden, drugi. No trochę przysuszone, ale są koźlareczki. Koźlareczki, banieczki. Zobaczcie. Kolejny. Kolejny wypasiony. I tu jest następny. Obalony. I zaraz będzie kolejny. Widziałem kolejnego. Umknął mojej długo i krótkowzroczności. Zobaczcie. Oj, ułamał się. Ale cieszy. Cieszy taki pojaw. Super, naprawdę. O, widzę kolejnego. W tych krzaczkach. Zobaczcie, jak one są ukryte. Robiły wrażenie, jakby nie chciały się pokazać. Zobaczcie, ile sztuk. Oczyszczę i spróbuję znaleźć coś jeszcze. I jeszcze jeden sztuk ukryty. To już chyba ostatni. Więcej nie widzę. Ruszam dalej poszukiwać pięknych grzybów. Zobaczcie, jaki tu piękny borowik rósł wcześniej. Ślimak chyba jest nim od początku. Zobaczcie, jaki upasiony.
Naprawdę ten ślimak jest wielki. Zobaczcie. Wielka sztuka. Powiem wam, w tej części, gdzie powinno być sporo tych borowików, gdzie często też można było dużo znaleźć, jakoś one nie występują. Więc w tej części lasu jestem trochę zmartwiony, że nic nie mogę znaleźć do dzisiejszej pizzy. Będzie pizza z borowików. Dobrze, ruszymy jeszcze tam, poszperamy i będę uciekał do domu, bo dzisiaj mam też napięty grafik. Ech, jaki piękny, zielony. Zobaczcie, jaki dywan. Leśny dywan. I małe grzybki. Takie kompozycje są wyjątkowe, chociaż szkoda, że nie mogliśmy ich zauważyć w sierpniu, wrześniu. To wszystko było blade i wysuszone. Ale na szczęście mech, dostając wilgoci, to bardzo szybko się odradza. To jest taka gąbeczka leśna, która nasiąka tą wodą. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj będę kończył. Dużo grzybków aż tak nie udało mi się znaleźć, ale najwięcej z ostatnich tygodni. Naprawdę ciekawie. Polecam wybrać się do lasu. Jeszcze trafić w swój wysyp, czy jak poprawnie mówią, pojaw. Na koniec jeszcze chciałbym zachęcić Was do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, udostępniania, komentowania.
Jest to dla mnie dużym wsparciem. Dzięki temu kanał się rozwija i zyskuje większą liczbę fanów, subskrybentów. A tymczasem pozdrawiam serdecznie. Życzę miłego weekendu i udanych zbiorów. Jeśli ktoś oczywiście wybierze się do lasu. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.